Co to jest? D Coś mnie bije. No spadaj. Ule, spadłeś. No i wreszcie mi ktoś pomógł. Nie, creeper! Ja już mam tego dosyć. No bo ja się tu ciągle zabijam. No i fajnie, znowu zaczęło lagować. Ym. Dobra, wiecie co? Ja to... Ja to włączę nagrywanie, jeśli... Albo dobra, w sumie. Wiksa, to gdzie ty jesteś? Powiedz mi grzecznie, gdzie ty... B, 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 b. Biri, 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 bi. No chyba nie. Ja jestem nad jeziorgiem. Wiksa, a mogłabyś mi to powiedzieć, gdzie ty jesteś? No. Bo ja ci powiem, y, że ja jestem nigdzie. Drzewga. Znalazłem drzewga. Ui. Ło, co ja tutaj mam? Sobie to rozwalę. No fajnie. Najlepiej. Zbagować. Widać, że creepery wybuchały. Hały, hały. Tutaj ktoś postawił płytkę. La la. Wow. Nie chce mi się. Ty jesteś w buszu?
No to ja się tu męczę, nie? No dobra, no to pożegnam was przy tym miłym stawku. Nie, gdzie panny Elizy nie, Wiktorii, przepraszam, nie ma. I tu sobie spoczniemy i zrobimy kupę. Dobra, nara, trzymajcie się, ludzisko.